Zapowiadał się fantastycznie, Legia wydała na niego miliony, a zakończył karierę w czwartej lidze już w wieku trzydziestu pięciu lat. Wiele jest przykładów polskich zmarnowanych talentów i niewątpliwie jednym z nich jest Michał Masłowski. Ofensywny pomocnik zaczął błyszczeć w Zawiszy Bydgoszcz, w której zdobył dwadzieścia bramek w dziewięćdziesięciu czterech meczach. Zdobył nawet niegdyś cztery bramki w jednym spotkaniu. Masłowskim zainteresowała się Legia, która zapłaciła za niego około trzy miliony złotych. W Warszawie rozegrał tylko trzydzieści cztery mecze, zdobył jedną bramkę i nie zaliczył żadnej asysty. Przeszkodziły mu urazy, ponoć nie radził sobie mentalnie, szybko przesunięto go do rezerw, został skreślony. Walczył o to, aby się odbudować, ale ani w Goricy, ani tym bardziej w Zagłębiu Sosnowiec to mu się nie udało. Masłowski ostatnio zakończył karierę, odchodząc z Mazowii Mińsk Mazowiecki. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil.